Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda dzień czyszczenia padoków w stajni i mnóstwo innych rzeczy, które będziemy w tym dniu robić. Po pierwsze musieliśmy spuścić konie na dolny padok, żeby ich padoki były wolne, żeby można było je bezpiecznie czyścić. No i tutaj sobie właśnie jedzą trawkę, sianka też zostały dołożone. I pokażę Wam również, jak będę też plewić w międzyczasie ujeżdżalnię, ponieważ ujeżdżalnia też lubi sobie po bokach troszeczkę zarastać, mimo że jest dobrze zrobiona, więc niestety muszę co jakiś czas ją troszkę plewić i będziecie tutaj widzieć, jak już część powyrywałam. Jeszcze nie całość mi się udało zrobić, ale widać poprawę, bo prawie cała ściana jest już odplewiona. Teraz pokażę Wam jeden z wielu treningów, które się odbyły w tym dniu, ten na Czajusi. Nagrałam tylko kawałeczek rozgrzewki, ale była dziesięciominutowa, jak zawsze na długiej wodzy. Zaczęliśmy rozgrzewać konika w ogóle na płasko, co będzie widać w kolejnej części filmu, tu już mamy podniesione drążki. Później na drążkach po prostu, na płasko położonych, a tutaj już są podniesione przeszkody. Dziewczynka razem z Czajusią przechodzą do galopu. Sprawdzamy nóżkę, nóżka jest dobra, więc możemy jechać, tempo jest w porządku. I widać, jak pięknie Czajusia się cieszy, że wreszcie może troszkę popracować, bo była przez jakiś czas na antybiotyku, złapała jakąś infekcję, ale tu już jest całkiem zdrowa, tylko pomalutku, nie za wysoko, bo, bo miała dłuższą przerwę po prostu. I nie chcemy jej zmęczyć. To właśnie od tego zaczęliśmy, od drążków na płasko. Powinnam w odwrotnej kolejności nagrać, ale niestety tak mi się już zmontowało. Przepraszam. Ale właśnie od tego zaczynaliśmy, czyli od drążków na płasko. To były drążki, pomiędzy którymi mieliśmy dwie fule. I zmiana kierunku w drugą stronę. I teraz z lewego kłusa najazd na koło, na przeszkódkę i zagalopowanie na lewą nogę, które tutaj niestety nie wyszło do końca, ale ponieważ byliśmy już dość blisko przeszkody, to kazałam dziewczynce jechać. Fajnie by było wejść sobie na koło i poprawić tą nogę, ale jak już jesteśmy tak blisko, to ja jednak wolę nie zaburzać koniowi równowagi i jednak poprosić go o to, żeby skoczył. Nad przeszkodą została zmieniona nóżka na poprawną i tu już jeździmy na dobrą nóżkę. Ładnie. Teraz pokażę Wam, jak wygląda takie czyszczenie padoku. Tutaj w jedną i w drugą stronę wozidło jeździło. Samo nie jeździło, mój mąż prowadził.
I w drugą stronę już z ładunkiem. I tak cały dzień, ale czego się nie zrobi dla szczęścia konia. I teraz bardzo zaciekawiona girata, bo tutaj były montowane deseczki do góry wiaty, poprawiana była troszkę wiata. A koniki są bardzo ciekawskie, więc od razu się zainteresowały, o co chodzi.
Mhm.
A tutaj bardzo ciekawa jeszcze drabina, niesamowicie interesująca. Legacy chciała sprawdzić, co to jest i czy aby się nie da uciec przez tą drabinę do trawy, może do sąsiada. Taki żart. Ale były bardzo zainteresowane. Cóż to takiego. I już następny dzień, składanie tylnych padoków trawiastych i biegająca Sara z patyczkiem.
Sara? Chodź! Chodź! Sara! Chodź! Chodź!